Dzień dobry, witam Was w 16. vlogmasie na moim kanale. Jesteśmy już za połową i dzisiaj robimy test. Kolejny test, na który czekałam, a jak możecie zobaczyć, będzie to test gorących czekolad. Mamy 11 pozycji na naszej liście i zaraz Wam wyjaśnię, jak to będzie wyglądać. Ja nie wiem, którą czekoladę dostanę. Są one ponumerowane od 1 do 11 i zrobił to Adaś. I ja będę podawała dany numerek, próbując zgadnąć, co to jest za czekolada i na ile ją oceniam w skali od 1 do 10. Na koniec całego filmu zobaczymy, czy zgadłam chociaż kilka tych pozycji i która czekolada faktycznie jest faworytem. Mamy tutaj zwykłe kakao Nestle i masę gorących czekolad. Gorąca czekolada z Wedla, z Lindta, ta jest akurat biała, no więc to będzie taki wybór oczywisty, w sensie tu nie będę musiała zgadywać, ale zobaczymy przynajmniej, czy jest dobra. Mamy gorącą czekoladę z Biedronki, tutaj mamy jakąś z Action, mamy też gorącą czekoladę Bounty, zobaczymy, czy naprawdę jest taka kokosowa. To jest chyba najczęstszy wybór, Deco Moreno. Mamy też mleczną, ale mleczną będziemy oceniać z Lindta, więc tutaj wybrałam zwykłą. I mamy czekoladę Krugera i tutaj mamy napisane, że jest to Influencers Top 2020, więc zobaczymy, czy faktycznie ta czekolada jest taka dobra. Nie mogę się już doczekać, specjalnie nie jadłam mocno słodkiego śniadania, żeby się znowu nie zasłodzić, ale jestem ciekawa, nie mogę się doczekać. Dodatkowo wszystkie czekolady będę miała w jednakowych kubeczkach, no i zobaczymy, jak to będzie smakować. Zaczynamy! Okej, a jako że mamy dzisiaj w pełni czekoladowy odcinek, to zacznę go od otwarcia mojego kalendarza adwentowego. Dzisiaj mamy 15. Piętnasteczkę mamy tutaj, otwieram. O, i jest to misiaczek. Ale raczej dzisiaj go nie zjem, bo będę zaczekoladowiona. Zaczynamy! Wszystkie opakowania już wróciły do mnie. Jak widzicie, wszystkie opakowania są pootwierane i już za chwilkę zaczynamy nasz test. Ja sobie przyniosłam wodę, bo na pewno będzie mi słodko. Jestem ciekawa, czy rozpoznam smaki. Najbardziej jestem chyba ciekawa tej z Lindta. No i chyba tej wedlowskiej. Ciekawe, czy będzie taka dobra jak w pijalni. No ale też ta z Biedry może być dobra. Nie wiem, nie wiem. Zobaczymy, czy już mogę? Mogę?
Owszem. Tak więc proszę mi podać numerek od 1 do 11.
Dobrze. Poproszę o numer 3.
Albo nie, mogę zmienić? 9. 9 to moja szczęśliwa cyfra, szczęśliwa liczba, moja ulubiona liczba, więc zaczynamy od dziewiątki. I słuchajcie, wiecie, jaką to sprawia radość na maksa. Ja będę brała tylko po łyczku tej czekolady, bo domyślam się, że będzie mega, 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 mega słodko. Mam nadzieję w ogóle, że w dziewiątkę wsypałeś coś dobrego. Numer 9 do mnie podąża.
Czekaj, bo tam pali.
Pachnie całkiem ładnie. Szczerze mówiąc, po zapachu nie jestem w stanie rozpoznać, co to jest. Totalnie nie jestem w stanie poznać, co to jest za czekolada. Jest mega dobra. Naprawdę jest mega dobra i zastanawiam się albo nad tą z Delecty, albo nad tą. Ale to jest mega ciężkie, nie jestem w stanie powiedzieć, która to jest. Dobra, na tę chwilę stawiam na tą Deco Moreno, ale zobaczymy. Najwyżej coś zmienię w trakcie testu. Teraz poproszę o numer 3. A ja nie oceniłam tej. Dobra, nie oceniłam. To tą dziewiątkę oceniam 9 na 10. Była serio dobra. O, to pachnie bardziej jak kakao. Ale to na pewno nie jest to kakao. Na pewno. To jest też dobre, ale słodsze. Kurczę, wszystkie będą dobre. Ta jest mniej czekoladowa i chyba stawiam, że to jest ta Hot Chocolate Classic z Action. Tak, stawiam na tą Hot Chocolate z Action. Ale ona też jest dobra. Tej daję 7 na 10. Jest naprawdę dobra, tylko że mega słodka i trochę mniej czekoladowa. Poproszę o numer 11. Kurczę, czuję się, jakbym grała po prostu w jakimś teleturnieju. Numer 11.
No tu się będziesz musiała zastanowić zdecydowanie.
A, to jest biała czekolada. Biała czekolada była tylko jedna, jest z Lindta, ale zaraz sobie ją ocenimy. Pachnie mega waniliowo, ale próbujemy. Okej, to nie jest moja ulubiona czekolada. To smakuje jak taka pianka z karmelowego latte. Jest tak jakby bardzo, bardzo mleczna wbrew pozorom. Bardzo mało przypomina samą czekoladę, więc dostaje ode mnie, no nie, 5 to za dużo. 4 na 10, 4. Poproszę o numer 5. Kolejna czekoladka jest u mnie. Numer 5. Uuu, zapach jest mega słaby.
Fu, z kożuchem mi nalałeś.
Aha.
Ble. Kurczę, najgorsze jest to, że wydaje mi się, że żadna już tu nie powinna być słaba, a ta jest naprawdę średnia. Aż boję się to pomyśleć, czy to by mogła być czekolada z Lindta? Dobra. Zakładam. Dobra, niestety zakładam, że to jest czekolada z Lindta. Tak mi coś... Tak pasuje mi to do Lindta. Jest mega słodka, ale jest też mega słaba. I dajmy też 4 na 10. Poproszę o czekoladę numer 10. Tego jeszcze jestem ciekawa. Na pewno rozpoznam smak tego. Nie wiem, zobaczę. Boję się, że nic nie trafię. No oczywiście Linda trafiłam. Tą białą. Czekolada numer 10 idzie do mnie. Uuu, tu coś wiem, bo widzę, jaka jest konsystencja tej czekolady. No i to jest czekolada z Wedla. To jest na pewno czekolada z Wedla, jestem tego przepewna. Jest gęstsza, no i ma taki smak, ale nie smakuje mi aż tak bardzo. Ta czekolada w odróżnieniu od innych jest przygotowana z takich małych kosteczek, czekoladek. Jeszcze ta jest taka z takiej kostki, ale ta wedlowska nie smakuje mi aż tak bardzo i szczerze mówiąc dam jej 6 na 10. Jest dobra, ale mnie nie porwała. Uważam, że ta i ta były znacznie lepsze. Dobrze, poproszę teraz o numer 1. Miałam już numer 1?
Nie.
To poproszę o numer 1. Czekolada numer 1. Pachnie dziwnie. Pachnie tak jakoś mlecznie. To na pewno nie jest kakao. To jest chyba to. Albo to jest to. To jest dobre. I zakładam, że to jest ta Krugera. Oceniam ją też 9 na 10. Myślę, że to jest ta czekolada Kruger, ta influencerska. I dostaje ode mnie ocenę 9 na 10. W ogóle tutaj na tych czekoladach Lindta jest napisane czekolata classica. Po włosku zakładam. Czy Lindt to jest włoska firma?
Fabrizio in Italia.
Nawet nie wiedziałam, myślałam, że Lindt jest niemiecki. Czy już mogę wybierać? Poproszę o numer 7. Jesteśmy już poza połową, zostało jeszcze 5 czekolad. Teraz idzie numer 7. Jak teraz oglądacie ten film i jesteśmy już po połowie, to dajcie znać w komentarzu właśnie teraz, jak myślicie, ile trafię i na koniec będziemy sprawdzać, czy trafiliście dobrze. Ja obstawiam, że może 5 będę miała trafionych, ale na pewno nie wszystko, bo jest to serio mega trudne zadanie. Okej, numer 7.
Jakie słodkie! Słuchajcie, muszę zrobić zmianę. To jest czekolada z Lindta. Tak, ona smakuje jak cukierki z Lindta, więc zakładam, że to jest Bounty, a to to jest Lindt. I oceniam ją 8 na 10. Jest mega dobra, ale bardzo słodka. Tak, to jest na stówę Lindt. Poproszę o numer 8. A czekaj, jakie mi jeszcze zostały?
2, 4, 6, 8.
To 4, poproszę 4. Numer 4 nadchodzi. O, to wiem wąchając. To jest kakałko. To jest kakałko z Nesquika. Tutaj nawet nie będę piła więcej, bo znam ten smak, a tylko się zasłodzę. To jest Nesquik na 100%. No i ciężko jest ocenić Nesquika w kategorii gorącej czekolady, ale Nesquik ogólnie jest dobry, więc oceniam go 7 na 10. Poproszę o numer 8. Numer 8. Nie, no to jest kokosowa. Czuję po zapachu. No jasne, że to jest kokosowa. Ble, jeszcze ma jakieś drobinki kokosa w środku. Ale co to jest w takim razie? Dobrze, niech to będzie Delecta. Delectę oceniłam 4. Delectę oceniłam 4 na 10 i taka ocena zostaje, ponieważ wciąż mi ta czekolada nie smakuje. Ale jestem pewna, że to jest czekolada kokosowa, więc to jest na pewno to, ale jest okropne. Jest niedobre, niesmaczne. Tak to byłoby dobre, ale ma takie kokosowe drobinki w środku i przez to oceniam to 3 na 10. Teraz nie ma dźwięku. Nie, nic mi się nie stało, spokojnie, polałam się. Okej, mam nadzieję, że wybaczycie nam małą usterkę. Cała pachnę czekoladą. Chciałam jeszcze tylko szybko wrócić do tej czekolady Bounty. Gdyby nie jej drobinki w środku, to byłaby naprawdę dobra. Ale ja nie lubię, jak coś mi się majta. To mi się właśnie od razu kojarzy z kożuchem. No więc niestety 3 na 10, ale tak to za sam kokosowy posmak oceniłabym wyżej, ale te kożuszki bardzo mi przeszkadzały. Wszystko udało nam się z powrotem odwzorować i doprowadzić do takiego stanu, jak to zobaczyłam. Więc lecimy z dwoma ostatnimi kandydatami i zobaczymy, co będzie najlepsze. Dawaj!
Poproszę o dwujencję. Wszystko się tak klei, po odcinku będę musiała posprzątać, super. Kurczę, tego się trochę dziwię, że jeszcze tego nie było. Myślałam, że to poznam od razu po smaku. Chyba że to niedobre to jest to. Numer 2. To jest Magnetic. To jest Magnetic, tak mi się wydaje. Z tych dwóch, co mi zostały. Wahałabym się też o Delektę znów, albo o to, Deco Moreno, ale już nie będę mieszać, stawiam, że to jest Magnetic. Bardzo dobra, mocno czekoladowa. Niech będzie 8 na 10. To moje domniemane Deco Moreno było ociupinkę słodsze, ale ta naprawdę też dobra, więc 8 na 10. Piję wodę i lecimy z ostatnim kandydatem. O, Adamos coś długo miesza. To by mogło oznaczać, że to będzie to. Ostatni kubek czekolady. Nie, już wiem, chociaż. O, to jest obrzydliwe. To jest obrzydliwe. Nie napiję się tego więcej. Obstawiam, że to jest to, bo to się domyślałam, że tak może smakować. To się domyślałam, że tak może smakować. To jest obrzydliwe. I to daje nawet nie 2. No dobra, niech będzie. 2 na 10. Jak ktoś nie pił dobrej czekolady, to może to by mu zasmakowało. Daje 2 na 10. Ma taki posmak sztucznej czekolady. Wiecie, to nie jest czekolada, tylko coś czekoladopodobnego. Słucham! Ile zgadłam? Co mi się udało?
Dobrze, to zaczniemy od ilości, ile zgadłaś.
Ile zgadłam?
A więc tak, z moich obliczeń wychodzi, że zgadłaś 5.
Czyli to by oznaczało, że zgadłam tę mniejszą część. Znaczy nie, powiedzmy, że zgadłam połowę, ponieważ biała czekolada była dość oczywista, więc zgadłam połowę. No to słucham, jestem ciekawa. Na pewno zgadłam kakałko, na pewno zgadłam wedla, to są dwie, których jestem pewna i na pewno zgadłam trzecią kokosową. Linta?
No, w sensie białą.
A, bo ty białą też policzyłeś.
Tak.
To czyli nie zgadłam połowy, to tak to zgadłam 4.
Ale nie. 4 na 10 by wychodziło.
O nie!
Bez białej czekolady.
Dobrze, czyli zgadłam Linta, wedla, kokosową, kakao i co jeszcze?
I uwaga, uwaga, jest to numer 3, czyli pomiędzy Bounty a Nesquik.
To, tak myślałam, że to będzie to. To znaczy, że to nie jest to?
Nie!
Nie jest to to. A więc tak, możemy poprzestawiać teraz i zobaczymy Twoją reakcję.
Tak, poproszę.
Pójdźmy od mojej lewej.
Czyli która to lewa?
Dwójeczkę proszę postawić w miejsce puszki Krugera.
Tu! No to mógłby być Kruger. To mógłby być Kruger. To na co zamienić mam Krugera? Jedynkę.
Jedynka to jest Magnetic.
A widzicie? A jakie oceniłam? Krugera też oceniłam wysoko, nie?
Kruger jest 8, a Magnetic 9.
Uuu.
Dobrze, to teraz możemy zamienić.
Powiedz mi, co to jest? Które to jest?
Dobrze, to teraz możesz się zdziwić, albo zostawmy to na potem. Teraz zamieńmy piątkę.
Która to jest piątka?
To.
No.
I to jest Deco Moreno.
Przecież to było takie niedobre.
Zgadza się. Piątka, czyli właśnie to kakao dostało 4 punkty tylko na 10.
Niedobre, niedobre, niedobre. A to?
A w takim razie dziewiąteczkę damy na Delektę właśnie.
Naprawdę? Delekta, wybacz. No dobrze. A Delektę wysoko oceniłam. 9 chyba dostała, tak?
Tak, dostała 9 na 10. Dobrze, dalej patrzę, co tu jest. Tu się zgadza.
To, tego jestem ciekawa. Nie, jeszcze Lindt.
No, dobrze, to wymieniamy teraz właśnie numer 6. I proszę to postawić na miejsce Lindora.
Nie.
Przypominam, że szósteczka, czyli Lindt, został oceniony na 2 na 10.
Nie, nigdy bym nie pomyślała. Nigdy w życiu bym nie pomyślała. To
Oczywiście się trzymaliśmy wszystkich wytycznych i instrukcji przygotowawczych, więc wszystko na pewno jest tu zachowane.
wszystkie proporcje Adaś ma na myśli. To jest pyszne w takim razie.
No, siódemeczka dostała 8.
No, to było pyszne.
I to by było na tyle.
Ja, słuchajcie.
Czyli możemy wyłonić teraz zwycięzców. Czyli pierwsze miejsce ex aequo numer 1 i numer 9, czyli Magnetic i Delecta.
Czyli tu mamy Magnetic i Delektę. Wow, słuchajcie, jestem mega zdziwiona. To były chyba najtańsze czekolady, które kupiliśmy.
No Magnetic na pewno to jest czekolada z Biedronki i naprawdę, naprawdę jest godna polecenia. Numer 1. Numer 2.
Numer 2 też mamy ex aequo. 8 punktów ma 2 i 7.
Czyli
Czyli puszka Krugera i o dziwo, to Cię może zadziwić, nie wiem, czy pamiętasz, numer 7 to jest właśnie na patyczku.
To było bardzo dobre. Dobra. Superancko. No to mamy tutaj ex aequo numer 2. Kruger mega spoko. No i tego się po części spodziewałam, ale tego w ogóle. To jest jakiś dupo. <laughs>
Dupo Dipper.
To jest w ogóle jakiś duo dipper, czyli może to nie służy nawet do picia, to jest chyba taki dip a la fondue, ale tutaj jest pokazane, że rozrabia się to w kubku, więc wow, to było kupione w Action. Dobrze, to już mamy 4 pionierów. Kruger, Delecta, Choco Dipper z Action oraz Magnetic. Magnetic najlepszy. Więc teraz przypomnij mi, co było tą najgorszą czekoladą.
No chyba pamiętasz, że był to niestety Lindt, który dostał 2 na 10.
Jest mi mega przykro, bo za taką saszetkę czekolady zapłaciłam wczoraj 6 zł. I nawet nie wiem, czy za 10 opakowań Magnetika zapłaciłam 6 zł. Także niestety Lindt mnie zawiódł, tak jak kalendarze adwentowe mają świetne, tak czekolada niestety mi nie smakowała. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku, w naszym teście czekolad. Jestem zasłodzona, marzy mi się teraz duża butla wody. A jeśli Wam podobał się taki odcinek, to koniecznie lajkujcie, subskrybujcie i piszcie w komentarzach, czy próbowaliście którejś z tych czekolad, albo czy dobrze obstawiliście ilość produktów, które odgadnę. Widzimy się jutro w kolejnym odcinku. Cześć!